To nagranie poświęcę, sądzę, że jednemu z lepszych debiutów wielkiego reżysera, jaki w ogóle powstał, a mianowicie będzie to Pojedynek z 1977 roku w reżyserii Ridleya Scotta. Jak do tej pory jedynym filmem Ridleya, który tu omawiałem, był film Thelma i Louise, między innymi z Harvey Keitelem w obsadzie i dokładnie też ten sam aktor występuje tutaj. O Keitelu jeszcze później powiem, ale mówiąc jeszcze o ogólniejszych sprawach dotyczących tego filmu, to Ridley Scott nakręcił go już naprawdę dosyć, jak na filmowca, poważnym wieku, bo gdy ten film wychodził na światło dzienne, Scott kończył 40 lat, także tak jak mówię, to już jest jak na filmowca wiek poważny. I między innymi biorąc to pod uwagę, ten konkretny debiut reżyserski może robić wrażenie. Tytuł filmu jest w tym przypadku już jego spoilerem, ponieważ całym sednem tej produkcji jest pojedynek odbywający się między porucznikami francuskiej armii. Pojedynku, którego losy zostaną zapoczątkowane w 1800 roku, w okresie, gdy Francją zaczął rządzić Napoleon. Tymi dwoma porucznikami są Gabriel Ferraud, grany przez Keitela, i Armand Deubert, grany przez Keitha Carradine'a. Cała ta afera z tym ich pojedynkiem zaczyna się od rozkazu, który dostaje Deubert, a mianowicie ma on poinformować Ferraud, że za to, iż w swoim ostatnim pojedynku bardzo mocno okaleczył bratanka burmistrza, zostaje na niego nałożony areszt domowy. I właśnie podczas wykonywania tego rozkazu Ferraud wyzywa Deubera na pojedynek. I tenże pojedynek będzie się tutaj rozgrywał nie tylko tak w miarę klasycznie na szable, ale też na pistolety. A toczył będzie się on przez prawie że cały okres wojen napoleońskich. Także Scott tutaj wyznacza dosyć dalekosiężny horyzont dla naszych dwóch głównych bohaterów. No ale to nie zmienia faktu, że właśnie ci dwaj bohaterowie są jednym z największych plusów tego filmu. Bez ich osobowości, bez ich różnie pojmowanego zarówno przez jednego, jak i drugiego honoru i tego typu spraw, no ten film nie byłby tym, czym jest. I nasuwa się na przykład pytanie o to, czy ten film wskazuje widzowi, komu ewentualnie ma kibicować w tymże osławionym pojedynku. No mi się wydaje, że jednak wskazuje. Konkretnie wskazuje na Deubera, ponieważ postać Keitela jest znanym awanturnikiem, ma określoną reputację, faceta, który uwielbia się pojedynkować. Można byłoby przypuszczać, że mógłby to robić cały dzień, trochę jak Kapitan Ameryka, jeśli wiecie, o co chodzi. I przez taką, a nie inną charakterystykę postaci Ferraud wydaje się, że widz powinien mimo wszystko kibicować bardziej Armandowi.
Mówiąc jeszcze o tych dwóch głównych bohaterach, to postać Laubera na pewno też nie jest aż tak pozytywnie naświetlona, żeby nie wiadomo jak mu kibicować. Też jest dosyć mocno zadufany w sobie, czasami niezbyt poważny i tak dalej, więc można powiedzieć, że tutaj te charaktery nie są wydmuszkami. Ci bohaterowie rzeczywiście są ludźmi z krwi i kości, a to w filmach jest niezwykle ważne. Szczególnie jeśli się kręci kino gatunkowe, jak mamy do czynienia w tym konkretnym przypadku. Tym filmem Scott zapowiada to, co uczyni go jednym z najlepiej opowiadających obrazem reżyserów naszych czasów. No a robi to oczywiście stroną audiowizualną filmu. Zdjęcia połączone z muzyką, nad którymi trzyma on tutaj pieczę, tworzą mocne dzieło. Tylko że ogólnie ten film miał jednego pecha, ale jest on dosyć istotny. W czym miał pecha? No mi się wydaje, że pecha miał w tym, aby stać się najlepszym kostiumowym dramatem historycznym w latach 70. Pech nazywa się Barry Lyndon. No gdyby Kubrick nie nakręcił tego filmu, to sądzę, że Pojedynek Scotta nie miałby sobie równych właśnie w gatunku kostiumowego dramatu historycznego. A tak niestety dla tego filmu Barry Lyndon powstał. I mnie osobiście nie dziwią też porównania, które czasami występują właśnie tych dwóch filmów, no bo one się same narzucają. Barry Lyndon jest jednak po prostu lepszym filmem, ponieważ tam mamy do czynienia z filmem dla niektórych wręcz genialnym, a tutaj no niestety mamy do czynienia tylko z filmem w moim odczuciu dobrym. Ale to wszystko jest wzięte w nawias tego, że Pojedynek to debiut Scotta. A mimo wszystko Barry Lyndon to któryś film z rzędu Kubricka. Trzeba to wszystko mieć z tyłu głowy. Już tutaj też Scottowi udaje się wykreować w niektórych scenach naprawdę skuteczne napięcie, które trzyma widza i przez jakiś czas nie puszcza. To tylko potwierdza to, co już powiedziałem, że tym filmem Scott przedstawił światu filmowemu swoje dobre CV, a wszystko to zrobił w swoim stylu. Teraz przyszła pora na temat, którego powrót obiecałem, czyli obsada aktorska, głównie Harvey Keitel, bo z pojedynku, tym razem dwójki aktorów, w tym filmie zwycięsko wyszedł Keitel, bo po prostu ma, wydać by się mogło, bardziej charakterną postać do zagrania niż Kit Carradine. Naturalnie obaj niosą ciężar tego filmu, tej historii, ale to Keitel jest tutaj bossem. I jeśli już właśnie przy Keitelu jestem, to tak jak mówiłem, mam a propos tego konkretnego jego występu ciekawostkę. Z udziałem tego aktora miały miejsce trzy wielkie debiuty reżyserskie. Pod tym względem nie wiem, czy jakikolwiek inny aktor może się pochwalić występami chociażby w dwóch debiutach reżyserskich wielkich reżyserów, a w przypadku Keitela mamy do czynienia z trzema wielkimi reżyserami. Posłuchajcie tych nazwisk. Martin Scorsese, Quentin Tarantino, no i naturalnie Ridley Scott. To właśnie u tych trzech wielkich reżyserów w każdym z ich debiutów zagrał Harvey Keitel. No coś niespotykanego. Ja powiem szczerze, nie kojarzę żadnego innego aktora, który miałby na koncie taką ilość występów aktorskich w debiutach mistrzów kina.
Podkreślam to, bo jednak facet ma tą świadomość, że wystąpił i miał ten zaszczyt w debiutach absolutnych mistrzów, dzisiaj już kompletnych legend reżyserii. I powiem wam, że zazdroszczę tego Keitelowi, bo jest to wielka sprawa. Na pewno te występy w tych filmach były dla niego wielką przyjemnością. No, chociażby dowodem tego, że tak raczej musiało być, są kolejne występy u tych reżyserów tego aktora. O Scotcie już mówiłem, ale wiadomo, w jak dużej ilości filmów Scorsese zagrał Keitel, czy też u Tarantino. To nie były tylko jednorazowe występy. Także szacun i zazdro, jeśli o to chodzi. I tą ciekawostką to omówienie zakończę. Sądzę, że słyszymy się już jutro, ale czy tak będzie, to się o tym sami przekonacie, bo wszystko się rozbije o kwestię wyrobienia się. Trzymajcie się ciepło. Hej!